Partnerem odcinka jest wydawnictwo Rebis, którego nakładem ukazała się książka Michała Wójcika Miasto szpiegów. Gra wywiadów w okupowanej Warszawie. Opowieść o tajnych operacjach, niebezpiecznych misjach i szpiegowskiej branży.
Żaden naród nie składa się wyłącznie ze zdrajców, ani wyłącznie z bohaterów. Podobnie było z Polakami w trakcie okupacji niemieckiej. Obok konspiratorów walczących za ojczyznę istnieli także kolaboranci, a czasem te role nawet się przeplatały. Polskie Państwo Podziemne musiało sobie radzić z tym wyzwaniem. Biuletyn informacyjny z trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku podawał:
Donosicielstwo denuncjacja jest jedną z największych podłości, jaką człowiek może popełnić. Podłość ta swoją ohydą rani najboleśniej dumę narodową i domaga się zadośćuczynienia. Jeśli ktoś ma poważny materiał dowodowy dotyczący zdrajcy lub donosiciela, powinien ten materiał starannie sprawdzić, ściśle sformułować i znaleźć drogę do przekazania właściwym czynnikom niepodległościowym. Straszna kara nie może minąć żadnego zdrajcy i donosiciela, obojętnie czy nastąpi to za miesiąc, czy za parę lat. Podajemy do wiadomości publicznej, że świadome donosicielstwo z chęci zysku lub zemsty jest karane śmiercią.
Zdrada i donosicielstwo być może nie były plagą okupowanej Polski, ale bez wątpienia były realnym problemem. Motywacje takiego postępowania były różne i nie zawsze były nimi pieniądze. Przynajmniej nie te otrzymywane od Niemców, bowiem oni płacili mało. Czasami w grę wchodziła zwykła zawiść, dawne urazy lub zapewnienie sobie bądź bliskim bezpieczeństwa. Najbardziej intratne okazywało się szmalcownictwo, czyli wydawanie ukrywających się po aryjskiej stronie Żydów. Donosiciel najpierw szantażował swoje ofiary, a gdy te nie miały już środków na zapłatę, wydawał ich Niemcom, inkasując dodatkowe pieniądze od okupanta. Niemcy utworzyli nawet specjalny referat zajmujący się poszukiwaniem ukrywających się Żydów. Był to istniejący przy Kripo, czyli Policji Kryminalnej, Kriegsfahndungskommando, czyli Oddział Poszukiwań Wojennych. Pracę jednego z informatorów tego oddziału, czyli tak zwanego koncesjonowanego szmalcownika Wiesława Skomorowskiego, przedstawił w książce Miasto szpiegów – Gra wywiadów w okupowanej Warszawie Michał Wójcik.
Według oficjalnego cennika Kripo bonus dla informatora wynosił wówczas tysiąc złotych. Aby wyjść na swoje, owe pięć sześć tysięcy miesięcznie, Wiesiek musiał zakapować dziesięć dwanaście osób, chyba że pracował jeszcze na boku. Szantażował i grabił na własną rękę, wtedy nie musiał aż tak śrubować wyniku. Wystarczyło sześć trafień. A co to jest, gdy się mieszka przy murze? Wystarczy się rozejrzeć, popatrzeć przechodniom w oczy.
Szmalcownictwem zajmowali się nie tylko Polacy, ale też Ukraińcy mieszkający przed wojną w Polsce, Niemcy, a nawet Żydzi, którzy za gwarancję bezpieczeństwa denuncjowali swoich współbraci. Jednak w obliczu wojny współpraca z okupantem pociągała za sobą niejednokrotnie też zmianę narodowości. Kolaborant najczęściej podpisywał Volkslistę, dołączając tym samym do tak zwanej rasy panów. Ciekawym przypadkiem był Adam Dołżycki, znany dyrygent i kompozytor, dawny dyrektor Opery Warszawskiej. Po rozpoczęciu okupacji przyznał się do swojej ukraińskości, która okazała się lepsza niż polskość. Dzięki temu w kolejnych latach Dołżycki organizował nawet prywatne koncerty dla wyższych oficerów niemieckich. Szczególnie szokującym był przypadek syna Cyryla Ratajskiego, byłego prezydenta Poznania i pełnomocnika rządu na kraj w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym pierwszym. Kordian Ratajski podjął współpracę z Gestapo po swoim aresztowaniu. Początkowo przyczyną tego była obawa o własne życie, potem jednak Ratajski wszedł w koleżeńskie relacje ze swoimi niedawnymi oprawcami. Wyrok śmierci na niego wykonano dopiero w czasie Powstania Warszawskiego. Próbował wówczas na polecenie Niemców przeniknąć do struktur powstańczych. Okazał się jednak w tym wyjątkowo nieudolny i szybko go zdekonspirowano. Wydawaniem wyroków śmierci na zdrajców ojczyzny zajmowały się cywilne i wojskowe sądy specjalne. W ciągu całej wojny rozpatrzono pięć tysięcy spraw zagrożonych karą śmierci. Wydano z kolei między trzy a trzy i pół tysiąca takich orzeczeń. Wykonano dwa i pół tysiąca. Wyroki zapadały zazwyczaj w składzie trzech sędziów. Prócz kary śmierci można było orzec między innymi infamię, która oznaczała faktyczne wykluczenie skazanego ze społeczeństwa, utratę praw publicznych, obywatelskich i honorowych. Bywała to kara drastyczniejsza w skutkach cywilnych niż inne wyroki. Zła sława infamisa ciągnęła się nawet po zakończeniu wojny. Dotyczyło to w szczególności świadka artystycznego. Kara infamii spotkała na przykład polskich aktorów, którzy zgodzili się zagrać w niemieckim filmie Powrót Heimkehr. Obraz ten w kłamliwy sposób ukazywał Polaków jako oprawców znęcających się nad Niemcami.
Podziemie nie akceptowało też występowania w koncesjonowanych przez okupanta teatrach. Większość aktorów wprawdzie bojkotowała te sceny, jednak i tutaj były wyjątki. drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na karę infamii zostali skazani artyści dawnego Teatru Polskiego w Warszawie. Wśród nich znalazł się między innymi Józef Kondrat czy Michał Pluciński. Wyjątkowy niesmak wzbudziła postawa przedwojennej gwiazdy Adolfa Dymszy. Nie dość, że grywał on w okupacyjnych teatrach, to jeszcze w swoim mieszkaniu urządzał libacje z udziałem Niemców. Na infamię skazano go w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Większość aktorów ukaranych w ten sposób po wojnie miało kilkuletni zakaz występowania. Niektórzy z tego powodu trafili nawet do więzienia. Symbolem zdrady w tym środowisku był jednak Igo Sym. Ten syn Polaka i Austriaczki, oficer rezerwy Wojska Polskiego uczestniczący w walkach o niepodległość i granice w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, w drugiej Rzeczpospolitej stał się gwiazdą estrady. Jednak już pod koniec trzydziestego dziewiątego roku odrzucił polskość i podpisał Volkslistę. Niemcom służył nad wyraz gorliwie. Był konfidentem Gestapo. Wydawał nawet własnych przyjaciół, w tym słynną Hankę Ordonównę. W nagrodę za taką postawę Niemcy uczynili go między innymi dyrektorem dawnego Teatru Polskiego w Warszawie. Karę śmierci dla Syma wydał Wojskowy Sąd Specjalny. Tak wykonanie tego wyroku i jego skutki opisuje Michał Wójcik w książce Miasto szpiegów. Gra wywiadów w okupowanej Warszawie.
siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku trzech likwidatorów zespołu bojowego Z O M kontrwywiadu Okręgu Warszawa Miasto Z W Z zapukało do mieszkania przy Mazowieckiej dziesięć. Otworzyła im służąca, ale wkrótce w drzwiach ukazał się aktor Igo Sym. Gdy żołnierze podziemia upewnili się, że to on, podporucznik Roman Rozmiłowski, pseudonim Zawada, strzelił mu prosto w serce. Represje po jego śmierci były brutalne. Za kraty trafiło sporo aktorów i aktorek. Wśród zatrzymanych znaleźli się Stefan Jaracz i Leon Schiller, prawdziwe legendy polskiego teatru. Poza tym Zbigniew Sawan, Janusz Warnecki i Elżbieta Barszczewska. Większość z nich była przetrzymywana na Pawiaku i tam przesłuchiwana.
Poza karą śmierci i infamią sądy specjalne skazywały też na naganę. Był to rodzaj publicznego napiętnowania. Dane personalne ukaranej osoby publikowano w prasie podziemnej wraz z wyliczeniem przewinień. Przykładowo siedemnastego lutego czterdziestego trzeciego roku za stałe uczęszczanie do niemieckich kasyn skazano między innymi Stefana hrabiego Potockiego, Kazimierza hrabiego Platera i Gustawa hrabiego Stadnickiego. W uzasadnieniu wskazano, że poniżają godność narodową i naruszają solidarność narodową.
Najczęściej kara ta jednak spadała na kobiety, które utrzymywały intymne relacje z Niemcami. Czasami napiętnowanie przybierało drastyczne formy. trzynastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Teatrze Maska Józef Grodnicki, dyrektor Teatru Komedia, został wychłostany. Jednocześnie ogolono mu głowę, podobnie jak Witoldowi Zdzitowieckiemu, kierownikowi artystycznemu Maski. Skazany na tę samą karę Tymoteusz Ortym, którego wówczas nie było w teatrze, gdy dowiedział się o całym zajściu, sam sobie ogolił głowę. W stosunku do pojedynczych wybryków i incydentów nielojalności narodowej stosowano jedynie upomnienie, które wysyłano do danego delikwenta jako rodzaj ostrzeżenia. Kara śmierci zapadała w sytuacjach, gdy działalność danej osoby zagrażała już życiu innych. Wyroki nie zawsze wykonywano natychmiastowo i czasami trwało to nawet kilka lat. Powodem tego była najczęściej ochrona, jaką posiadał zdrajca. Niekiedy dochodziło jednak wręcz do trudno wyobrażalnych w okupacyjnych realiach egzekucji. piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku oddział egzekucyjny dowodzony przez podporucznika Stanisława Sosabowskiego Stasinka zlikwidował w biały dzień na warszawskim Żoliborzu jednocześnie aż czterech skazanych na śmierć wyrokiem podziemnego sądu. Bywało też tak, że to sama konspiracja musiała oczyszczać swoje szeregi z konfidentów. trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zastrzelono Tomasza Sandeckiego Smuga, który jako łącznik wachlarza wydał Niemcom wszystkie dane personalne członków podziemia i lokale konspiracyjne, jakie znał. W podziemnym wymiarze sprawiedliwości zdarzały się także pomyłki. Na poziomie wykonania wyroku starano się je eliminować poprzez upewnienie się przez dowódcę oddziału, że osoba wskazana dokładnie odpowiada rysopisowi i trybowi dnia skazanego. W przypadku nagan zamieszczano sprostowania. Dużo poważniej wyglądała jednak sprawa anulowania wyroków śmierci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w wileńskim okręgu A K wybuchła afera związana z likwidacją dziennikarzy współpracujących z wydawanym przez Niemców Gońcem Codziennym. W marcu na tej podstawie zabito Czesława Ancerewicza, redaktora tego pisma. Oskarżenia o kolaborację padły również w stosunku do popularnego pisarza i dziennikarza Józefa Mackiewicza. Zapadł wyrok śmierci, którego wykonanie jednak zawieszono wskutek licznego wstawiennictwa członków podziemia nie wierzących w winę pisarza. Wśród obrońców Mackiewicza znalazł się Sergiusz Piasecki, również pisarz, ale i egzekutor A K, który otrzymał rozkaz zabicia domniemanego kolaboranta.
Trudno niestety obliczyć, ile wyroków śmierci wydano, a następnie wykonano przez pomyłkę. Najcięższy wymiar kary orzekano wtedy, gdy wina była bezsporna. Warunki okupacji jednak nie pozwalały na drobiazgowe śledztwo. Wyroki wydawane przez Sąd Polskiego Państwa Podziemnego były wykonywane przez Oddział Likwidacyjny Komendy Głównej A K dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy przez W. Funkcjonował on w ramach Wydziału Bezpieczeństwa i Kontrwywiadu Komendy Głównej Armii Krajowej. Za realizację wyroków śmierci odpowiadał Oddział Bojowy Szybkiego Reagowania pod kryptonimem Wapiennik. Komórka likwidacyjna powstała pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i operowała głównie na terenie Warszawy. W czasie Powstania Warszawskiego została przekształcona w kompanię strzelecką w składzie batalionu Pięść. Skład Wapiennika był zróżnicowany. Znajdowali się tam zarówno zawodowi wojskowi, jak i osoby, które kontakt z wojskiem miały dopiero po wstąpieniu do konspiracji. Prócz tego oddziału wykonywanie wyroków powierzano też innym, specjalnie wyznaczonym żołnierzom Armii Krajowej. Ponadto kontrwywiad A K przy wykonywaniu akcji likwidacyjnych wysługiwał się czasem będącymi pod ich auspicjami grupami przestępczymi, które w ramach swojej kryminalnej działalności pracowały dla podziemia. Jedną z takich osób współświadka, a jednocześnie związanych z A K był Andrzej Popławski-Sudeczko. Postać ta opisana jest w książce Miasto szpiegów – Wojna wywiadu w okupowanej Warszawie.
Sudeczko wyspecjalizował się jednak w wykonywaniu wyroków i zamachów na zlecenie kontrwywiadu podziemia oraz w napadach rabunkowych. Nie ograniczał się do gotówki czy biżuterii, jako że miał własny transport, sieć melin i składów, napadał na całe transporty drogich materiałów. Słowem, nie interesował go detal, tylko hurt. Kradł ciężkie paki skór, bele tkanin, potrafił zniknąć z wielką dostawą cukru czy zapasem innej żywności. Zyskiem dzielił się z zamawiającymi, z powojennych relacji wynika zaś, że dostarczał w ten sposób dobra, które dowództwo A K ofiarowywało swoim ludziom na święta. Pełnił w podziemiu funkcję kierownika aprowizacji.
Niekiedy praca dla Armii Krajowej przenikała się z pracą dla Niemców. Józef Staszauer, przed wojną filmowiec żydowskiego pochodzenia. Mimo to w czasie wojny nie trafił ani do obozu, ani do getta, lecz prowadził bar za kotarą. Był też w konspiracji. Pod pseudonimem Aston w piątym oddziale Komendy Głównej pełnił funkcję zastępcy kierownika sekcji transportu w komórce produkującej sprzęt radiowy.
Jednocześnie pracował dla Gestapo. Kiedy to wyszło na jaw, ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku likwidatorzy z elitarnego oddziału dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy przez W kontrwywiadu Komendy Głównej A K wykonali wyrok. Podczas akcji w barze rozpętała się strzelanina. Żołnierze A K położyli trupem łącznie osiem osób. Sami wyszli bez strat. Wyroki starano się wykonywać tak, aby nie narażać przypadkowych świadków. Najczęściej zatem likwidowano konfidentów w mieszkaniu lub biurze, bez obecności osób trzecich. Przy wykonaniu takiego wyroku obecny musiał być oficer. W całej akcji zazwyczaj uczestniczyło sześciu ludzi. Jeden pilnował, aby brama była zamknięta, trzech wchodziło do mieszkania, a dwóch z karabinami ubezpieczało akcję na ulicy. W przypadku powodzenia wycofywano się pustymi ulicami, sprawdzając, czy nie jest się śledzonym. W przypadku porażki przeciwnie, przez jak najbardziej ludne zaułki, gdyż likwidatorzy byli już zekonspirowani i ścigani. Likwidacja zdrajców była niezbędna, by utrzymać bezpieczeństwo konspiratorów, a także chronić ludność cywilną przed działaniami konfidentów okupanta. Nie była to jednak łatwa służba. Stefan Dąmbski, pseudonim Żbik, żołnierz grupy dywersyjnej podobwodu A K Rzeszów Południe, mając siedemnaście lat brał udział w wykonywaniu wyroków śmierci. Po latach w swoich wspomnieniach opisał, jak destrukcyjny wpływ na jego psychikę miała ta służba. Każda egzekucja pozostawiała trwały ślad w jego życiu, mimo że, jak sam podkreślał, działał w imieniu sprawiedliwości.
Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka, a jeżeli mają Państwo problem z nadmiarem pieniędzy, to zachęcamy do wsparcia naszej działalności. Można to na przykład zrobić przez serwis Patronite lub kupując coś w sklepie Wokulskiego. Za każdą przekazaną złotówkę serdecznie dziękujemy.